Dziś chciałam Wam pokazać, jak można zrobić sobie samodzielnie pyszną i zdrową zarazem pizzę. Pokażę Wam tutaj taką postać, jaką ja lubię najbardziej, na cienkim cieście z mąki żytniej, z dodatkami w postaci sera, szynki i pieczarek, u mnie w dużej ilości. Pizzę spokojnie mogą zrobić nawet i osoby nieposiadające wałka czy stolnicy, więc uwierzcie mi, jest bardzo, bardzo prosta w wykonaniu. Na ciasto potrzebujemy mąki, u mnie żytnia, świeżych drożdży, ciepłej wody, ilości Wam tutaj nie podam, bo to zależy od tego, jakiej mąki użyjecie, oleju, odrobinki cukru i soli. Dodatki oczywiście dowolne, ale ja Wam podam to, co ja dałam u siebie. Ser mozzarella, szynka, dużo pieczarek i do tego suszona bazylia. Zaczynamy od dodania do mąki soli i wstępnego wymieszania. Następnie do ciepłej wody dodajemy drożdże, dosypujemy cukier i mieszamy do rozpuszczenia. Do mąki dolewamy olej, następnie dolewamy mieszankę drożdżową i wszystko wstępnie mieszamy łyżką, a później przechodzimy do zagniatania ciasta. W trakcie wyrabiania dolewamy ewentualnie jeszcze ciepłą wodę, jeśli ciasto tego wymaga. Wyrabiamy porządnie przez kilka minut, aż ciasto zacznie odchodzić od dłoni. Kiedy już uznamy, że jest gotowe, to przykrywamy je ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrastania. W tym czasie przygotowujemy nasze dodatki. Pieczarki ścieramy na tarce albo kroimy. Tutaj już jak kto woli. Mozzarellę również ścieramy na tarce, albo też można położyć całe jej plasterki, fajnie to myślę będzie wyglądało. Ja jednak wolałam zetrzeć. Wracamy do ciasta. Moje szybciutko wyrosło, bo było mu ciepło i już po 30 minutach było gotowe. Ciastem wylepiamy naszą blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Ja to robiłam po prostu dłońmi, można też robić wałkiem, ale nie jest to konieczne. Kiedy blacha jest już wylepiona ciastem, to odstawiamy je znów w ciepłe miejsce na dosłownie kilka minutek do lekkiego podrośnięcia. Po tym czasie wykładamy nasze dodatki. Ja nie lubię sosu pomidorowego na pizzy, więc go tutaj nie ma. Natomiast wykładam ser, posypuję go bazylią, później układam plastry szynki i na koniec dużo pieczarek. Może się wydawać to jakaś ogromna ilość, ale po upieczeniu będzie ich o wiele, wiele mniej. Gotową pizzę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza i pieczemy około 10-15 minut, przynajmniej tak było u mnie. Pizza jest już gotowa, najlepsza jeszcze cieplutka. Gorąco polecam Wam jej wykonanie. Naprawdę, wierzcie mi, nie jest to trudne, a bardzo, bardzo pyszne. Ja swoją dzielę na 3 części, ale są one naprawdę spore, więc można podzielić też na więcej. Dajcie znać, jak podoba się przepis. Kciuki w górę również jak zawsze są mile widziane. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!